Zaczynamy od najważniejszej dla nas wszystkich informacji. Amerykańscy żołnierze pozostaną w Polsce, a być może będzie ich nawet więcej. Ta bardzo wyczekiwana przez nas wszystkich, przez Polaków deklaracja padła wczoraj podczas wczorajszego właśnie spotkania Donalda Trumpa z prezydentem Karolem Nawrockim. Spotkanie przywódców trwało około dwóch godzin. Najpierw rozmowy toczyły się w gabinecie owalnym, a później już w rozszerzonym formacie przy tak zwanym roboczym śniadaniu. Prezydent Donald Trump dał Polsce gwarancję bezpieczeństwa. Tak mówił prezydent Nawrocki podczas późniejszego spotkania z dziennikarzami. Warto dodać, że jeszcze przed rozpoczęciem rozmów nad Białym Domem przeleciały myśliwce F szesnaście i F trzydzieści pięć, by oddać hołd zmarłemu polskiemu pilotowi, który zginął podczas ćwiczeń przed Air Show w Radomiu. Szef rządu reaguje na słowa Donalda Trumpa w sprawie obecności amerykańskich żołnierzy w Polsce i pisze: to ważne słowa, które potwierdzają ponadczasowy charakter naszego sojuszu. Tak napisał Donald Tusk w mediach społecznościowych. Wspólny cel obecności wojsk amerykańskich w Polsce łączy rząd, prezydenta i wszystkich Polaków. To z kolei słowa ministra obrony i wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza, który podkreślił jednocześnie, że z uwagi na wysokie wydatki na obronność Polska jest modelowym, tu cytat, sojusznikiem dla Stanów Zjednoczonych. I na koniec to, o czym wspomniałam słów kilka temu, czyli awantura w Trybunale Stanu, posiedzenie w sprawie Małgorzaty Manowskiej, a właściwie uchylenia jej immunitetu, zostało odroczone do dwudziestego drugiego września. Powodem sporu było dopuszczenie do obrad sędziów, którzy zostali wykluczeni z rozprawy przez trzyosobowy skład Trybunału neosędziów. Zrobili to Piotr Andrzejewski, Piotr Sak i, co ciekawe, Józef Zych. Na obradach pojawiło się jednak szesnastu sędziów. Majestat Trybunału Stanu w moich oczach upadł. Tak mówił wzburzony sędzia Marek Mikołajczyk, powołany do składu Trybunału Stanu już za rządów koalicji piętnastego października. To i znacznie więcej w dzisiejszym programie to jest Ekspres Biedrzyckiej. Zaczynamy. Zapraszam. Karol Nawrocki opuścił Biały Dom po prawie dwóch godzinach spotkania, o trzynastej trzydzieści trzy dokładnie amerykańskiego czasu lokalnego. Dwie godziny właśnie po rozpoczęciu rozmów z Trumpem. Najpierw prezydenci spotkali się, jak już Państwu mówiłam, w gabinecie owalnym, później prowadzili rozmowy w rozszerzonym formacie przy roboczym śniadaniu. Spotkanie obu polityków w gabinecie owalnym przebiegło w dobrej atmosferze. Zresztą co ja będę Państwu opowiadać, proszę zobaczyć.
President's been uh, amazing. He had an incredible race. Uh, he came from behind and he won uh, very handily. The people of Poland have taken to him immediately. They really love him.
Thank you very much, and uh, I hope it will be very fruitful uh, discussion around the energy, around the economy and military service. Yeah.
And the flyover was uh, very much in honor of your great pilot who just passed away recently, who was a legend in Poland. You might want to say something about him.
Yes, of course, it was a terrific accident in Poland. Thank you for this gesture that F thirty-five uh, opened our uh, meeting. Uh,
Yeah.
Will American soldiers remain in Poland?
Yeah, I, I think so. I mean, do you know something I don't? I don't know. <laughs> Yeah, we're very happy. If anything, we have, we'll put more there if they want, but uh, they've long wanted to have a larger presence. We have some countries that have more, not too many, but uh, no, they'll be staying in Poland. We're very much aligned with Poland.
Thank you, sir.
Raz jeszcze przypomnę, czy wiesz może o czymś, czego ja nie wiem? Zwrócił się Donald Trump do polskiego dziennikarza, korespondenta Pawła Żuchowskiego, który właśnie zadał pytanie o kwestię wojsk Stanów Zjednoczonych w Polsce. Jeśli już, to możemy umieścić tam więcej żołnierzy, jeżeli Polacy tego chcą. Oni od dawna chcieli większej obecności wojskowej, tak stwierdził Donald Trump. Pytanie tylko, bo ja naprawdę nie chcę tutaj wkładać kija w mrowisko, natomiast liczmy na to, że te deklaracje Donalda Trumpa się nie zmienią i będzie kontynuował właśnie taką politykę i no, nie, nie zmieni zdania, jak to ma często w zwyczaju. Ocenił przy tym prezydent Stanów Zjednoczonych, że Amerykę i Polskę łączą specjalne relacje lepsze niż kiedykolwiek, sugerując, że jest tak również dzięki jego relacjom właśnie z prezydentem Nawrockim, którego poparł w kampanii wyborczej. Trump powiedział, że zaszczytem było wyrażenie poparcia dla Nawrockiego, a nowy polski przywódca wykonuje, cytuję, fantastyczną pracę. Prezydent Nawrocki z kolei podziękował Trumpowi za zaproszenie zaledwie miesiąc po inauguracji i również zwrócił uwagę na bardzo dobre stosunki między Ameryką i Polską. To znaczy, że polsko-amerykańskie stosunki są bardzo silne, bardzo ważne. Myślę, że nigdy wcześniej nasze relacje nie były tak silne. I teraz właśnie komentarz ze strony rządowej, drodzy Państwo. Premier Donald Tusk na portalu X napisał o tym, że prezydent tam Trump zadeklarował, że Stany Zjednoczone nie zamierzały i nie planują w przyszłości wycofania z Polski amerykańskich wojsk. To są ważne słowa, które potwierdzają ponadczasowy charakter naszego sojuszu. To są słowa szefa rządu. Sprawę skomentował także pan wicepremier i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który stwierdził, że dobrze, że Trump potwierdził dalsze stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce i że w sprawach bezpieczeństwa, odstraszania Putina i wspierania Ukrainy rząd, prezydent i opozycja mówią jednym głosem. Hmm. Czy aby na pewno na ten temat też dziś na pewno mówić będziemy. To jednak nie jedyna deklaracja płynąca z Białego Domu po wczorajszym spotkaniu z prezydentem Nawrockim.
Bowiem Donald Trump zaprosił naszego prezydenta na szczyt G dwadzieścia w przyszłym roku. O tym Nawrocki poinformował już podczas konferencji prasowej, która została zorganizowana już po rozmowach z Trumpem. Przyszłoroczny szczyt G dwadzieścia odbędzie się na Florydzie. Stany Zjednoczone będą gospodarzem tegoż właśnie. A jeszcze dzień wcześniej, czyli we wtorek, Radosław Sikorski informował, że w rozmowach ze swoim amerykańskim odpowiednikiem Marco Rubio zabiegał o przyjęcie Polski do G dwadzieścia, bo przypomnę tą informację już sprzed kilku dni, że no, stan polskiej gospodarki i już pozwala nam właśnie na wejście do tej, no, bez wątpienia elitarnej grupy, bowiem jest to międzynarodowe forum skupiające największe gospodarki świata oraz Unię Europejską jako taką. Celem G dwadzieścia jest koordynacja polityki gospodarczej, finansowej i rozwojowej na świecie. Powstało w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli dwadzieścia sześć lat w tym roku kończy, w odpowiedzi na kryzysy finansowe lat dziewięćdziesiątych, a od dwa tysiące ósmego roku regularnie spotykają się także przywódcy państw członkowskich. Polskie aspiracje do G dwadzieścia związane są z faktem, że nasz kraj właśnie dołączył do grupy państw, których P K B po przeliczeniu na dolary przekracza bilion. W związku z tym, że Polska weszła do klubu gospodarek bilionowych, zabiegałem o to, aby Stany Zjednoczone, będąc prezydencją grupy G dwadzieścia, w przyszłym roku zaprosiły nas do tego grona. Tak e, zapowiadał wicepremier i szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski po spotkaniu z sekretarzem stanu Marco Rubio. No i wczoraj stało się to, co najważniejsze, czyli dobre wieści przekazał polski prezydent, informując, że Donald Trump zaprosił go właśnie na szczyt G dwadzieścia w przyszłym roku. No i da się współpracować na linii Pałac Prezydencki rząd. Jak widać się da i przynosi to tylko dobre rezultaty, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową. Niemniej oczywiście nie zabrakło wzajemnych złośliwości, a właściwie złośliwości płynących ze strony prezydenta Nawrockiego pod adresem Radosława Sikorskiego. Polski rząd nie radzi sobie od dwóch lat w relacjach polsko-amerykańskich, więc cieszę się, że może to załatwić prezydent. Tak oświadczył Karol Nawrocki. Myślę tutaj w kontekście państwowym, a nie w kontekście tego, co uroiło się panu wicepremierowi, dodał, uderzając, jak państwo widzą, w szefa M S Z Radosława Sikorskiego. Dzisiaj w Waszyngtonie reprezentowałem rację państwa polskiego, wykonując zadania, którego polski rząd nie potrafi wykonać. Na ten temat za chwilę z Grzegorzem Schetyną także będziemy rozmawiać, ale nie samą wizytą Karola Nawrockiego w Stanach. Polska żyje. Dziś to ważna informacja. Stały Komitet Rady Ministrów rychło w czas, chciałoby się powiedzieć, no ale z drugiej strony lepiej późno niż wcale, zajmie się projektem ustawy o asystencji osobistej. Dziś dokładnie to jest oczywiście asystencja osobista dla osób z niepełnosprawnościami. Według nowej wersji projektu dla osób w wieku osiemnaście sześćdziesiąt pięć lat minimalna liczba usług asystenckich w miesiącu będzie wynosiła dwadzieścia godzin, a maksymalna dwieście czterdzieści godzin. Obecnie usługi asystenckie realizowane są przez specjalne ośrodki w ramach czasowych programów kierowanych do samorządów i organizacji pozarządowych. Nie ma systemowego uregulowania usług asystenckich tak, aby każda osoba potrzebująca miała do nich dostęp. A to jest też sprawa tak kluczowa, jak możliwość podjęcia pracy przez osoby z niepełnosprawnościami. W związku z tym wielu zwraca uwagę na to, że inwestycja, która zostanie włożona właśnie w kwestię asystencji osobistej, zostanie zwrócona przez znaczną część osób z niepełnosprawnościami, które właśnie będą mogły płacić podatki dzięki swojej pracy i dzięki temu, że mają asystencję osobistą. Bardzo wiele lat już jest walka o to, żeby tę asystencję wprowadzić. Miejmy nadzieję, że tym razem sprawa zakończy się sukcesem. Tymczasem mamy kolejny sondaż pokazujący, że nasz stosunek do Ukrainy bardzo zmienił się w niedobrą stronę. Od trzech lat, od momentu wybuchu, od momentu napaści Rosji na Ukrainę właśnie. Proszę sobie wyobrazić, że według sondażu dla Rzeczpospolitej ponad połowa Polaków uważa, że Polska nie powinna popierać wejścia Ukrainy do NATO. Blisko pięćdziesiąt trzy procent ankietowanych Polaków uważa, że to jest zły pomysł. To jest sondaż Ibris. Przeciwnikami, no oczywiście, są głównie wyborcy PiSu, Konfederacji, ale co ciekawe, także partii Razem Adriana Zandberga. W sondażu Ibris przeprowadzonym na zlecenie Rzepy ankietowani zostali zapytani, czy Polska powinna popierać wejście Ukrainy do NATO. I teraz szczegółowo. Przeciwko takiemu rozwiązaniu jest niemal pięćdziesiąt trzy procent, czternaście procent niespełna nie ma zdania. Aż pięćdziesiąt dziewięć procent wyborców obozu rządowego jest zwolennikiem takiej polityki wobec Kijowa. Inaczej myśli dwadzieścia dziewięć procent sympatyków obozu rządzącego. Przeciwnikami, jak już wspomniałam, tu jest siedemdziesiąt cztery procent wskazań, są głównie stronnicy opozycji, PiSu, Konfederacji i partii Razem. I na koniec, drodzy Państwo, yy, informacja dotycząca tego, że Prokuratura Krajowa postawiła wczoraj zarzuty byłemu ministrowi obrony Antoniemu Macierewiczowi. Dotyczą one ujawnienia informacji niejawnych w związku z działalnością podkomisji smoleńskiej. Macierewicz został przesłuchany w charakterze podejrzanego, tak informowali śledczy. Były szef podkomisji smoleńskiej i minister obrony usłyszał zarzuty, został przesłuchany, nie przyznał się do zarzucanych mu czynów i odmówił składania wyjaśnień. Na ten temat też dziś będziemy mówić, tak samo jak o no bardzo gorszącym widowisku, z którym mieliśmy do czynienia wczoraj w Trybunale Stanu. Posiedzenie tegoż w sprawie immunitetu Małgorzaty Manowskiej zostało odroczone do dwudziestego drugiego września. Ta decyzja została ogłoszona po przerwie w posiedzeniu. Wcześniej na nim doszło do gigantycznej awantury. Chodziło o dopuszczenie do obrad sędziów, którzy zostali wyłączeni z rozprawy, w tym między innymi Mecenasów Przemysława Rosatiego i Jacka Dubois. W ostatni piątek trzyosobowy skład Trybunału zdecydował o wyłączeniu od tak po prostu dwunastu sędziów ze sprawy. Zrobili to Piotr Andrzejewski, Piotr Sak, przypomnę, byli politycy Prawa i Sprawiedliwości, a także Józef Zych, były mm, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego. Z decyzją tą nie zgadzają się wyłączeni sędziowie, a także prokuratura, która wnioskowała o zdjęcie immunitetu pierwszej prezes Małgorzaty Manowskiej. Szerzej na ten temat dziś na pewno będziemy mówić z panią prokurator Ewą Wrzosek, bo rzeczywiście to, co miało wczoraj miejsce, to były sceny dantejskie, bo dochodziło nawet prawie że do rękoczynów. Drodzy Państwo, nie przedłużam i zapraszam już do naszego studia pana Grzegorza Schetynę, byłego ministra spraw zagranicznych, obecnie senatora Koalicji Obywatelskiej. Za chwilę do Państwa wracamy.
Prezydent Donald Trump, co cieszy mnie w sposób szczególny, dał gwarancję bezpieczeństwa Polsce i podkreślił, szanowni państwo, naszą sojuszniczą współpracę w zakresie militarnym i wojskowym. Poczytuję to za duży sukces tego spotkania w obliczu dyskusji o przesuwaniu wojsk amerykańskich w Europie. To jasno wybrzmiało i to znalazło swoje potwierdzenie także w czasie rozmów plenarnych, że dla prezydenta Trumpa Polska jest wyjątkowym, szczególnym sojusznikiem. Rozmawialiśmy nawet z panem prezydentem i z ministrami o rozszerzeniu komponentu żołnierzy amerykańskich w Polsce, co cieszy mnie w sposób szczególny. Były konkretne dyskusje dotyczące właśnie tego projektu. Od dnia jutrzejszego pan sekretarz Hegseth, zgodnie z decyzją pana prezydenta Trumpa, i pan minister Cenckiewicz, zgodnie z moją decyzją, będą przygotowywać rozwiązania, które z całą pewnością są dobre dla Polski i będą także interesujące dla polskiej opinii publicznej.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.